Hejka! W dzisiejszym odcinku nagrywamy dekorowanie domu na Halloween w Brookhaven R P. Więc wybieramy sobie domek i chyba najbardziej do dekorowania podoba mi się ten domek. Zaczniemy może od werandy, żeby jakoś było tutaj ozdobione. Na pewno chcę dynię. Tu damy jedną, tu damy drugą. Więcej dyń musi być. Mogę na schodkach jeszcze. Super, mogę na schodkach je ustawiać. Tu jeszcze jedno. Symetrycznie też, żeby było trochę. Dobra, pierwsze dynie już mamy. Teraz trzeba znaleźć coś strasznego i wydaje mi się, że tu będą straszne rzeczy. Weźmy tego szkieleta i niech sobie tutaj siedzi jakoś ładnie. O, a jeszcze trzeba zmienić kolor domku. Może czerwony taki? Nie, inny kolor. Musimy znaleźć dobrze pasujący kolor. Czarny. Albo pomarańczowy zrobimy. Zróbmy pomarańczowy. Będzie to jedna wielka dynia po prostu. Mamy już naszego ziomeczka. A czy ja mogę mu kolor zmienić? Nie, nie mogę. Ziomeczku, usiądź ładnie. O, ale siedzi sobie elegancko. Teraz tak, weźmy trumnę. Będzie tak sobie stała. Mogę jej kolorki zmieniać? Okej, ale czarna mi pasuje najbardziej. Troszkę jaśniejsza. Okej. Postawimy tutaj kościotrupa, jakby wychodził z tej trumny. I wstawimy jeszcze grób. Postawmy go tutaj i zmieńmy na jakiś kolor. Może... Okej, niech będzie taki lekko szarawy, jaki był. Tu już mniej więcej coś mamy. Postawmy jeszcze może... O, takie lampiony, może nie pod hamakiem. Tutaj, ale nie w krzaczku. O, pięknie sobie leży. Zrobimy jeszcze pająki, które zwisają z drzewa. Gdzie są te pajączki? Nie, gdzie one są? O, tu jest. Tak wysoko go nie chcemy. Gdzie jest ten pająk? Muszę iść chyba do domu. Tu jest ten pająk. Patrzcie, jak się schował wysoko. Nie z tyłu, z przodu. O, wisi. Tak właśnie chciałam, żeby wisiał ten pająk. I tu będzie drugi. Tu bym na przykład dała kościotrupa, który leży. Tego weźmiemy. Ale sobie leży i odpoczywa.
Może nie tutaj, ale tak. Ty chodź tutaj. Elegancko. I co tu jeszcze możemy postawić z takich straszniejszych rzeczy na Halloween? Dajcie znać w komentarzu, czy tak jak ja lubicie Halloween. Co my tu jeszcze możemy postawić? O, może świeczki gdzieś damy. Gdzieś na werandzie świeczki jeszcze. Niech będą czerwone, bo nam tutaj brakuje trochę kolorów. Może postawimy jeszcze takie blokady w oknach. Oj, może nie w taki sposób. O, jedno i z drugiej strony. Oj, niech tutaj chciałam iść. <laughs> I z tej strony drugie. Zaraz wrócimy tego kościotrupa. Gdzie on był? Tutaj. Niech sobie siada. Ziomeczek nasz. Już to wygląda w miarę fajnie, naprawdę. Światełka jakieś są. Możemy gdzieś jeszcze zrobić ognisko takie. Tutaj na przykład. Postawić to. I może jeszcze pająki po tej stronie damy. Pająki. O! Nie no, wygląda to całkiem przyjemnie moim zdaniem. Myślę, że już możemy powoli zajmować się środkiem. Jeszcze może tutaj bym coś dała, na przykład dynię bym poustawiała. Nie w tą stronę, dynio. Pięknie. Druga dynia. Postawimy jeszcze tutaj dynię. Gdzie ona jest? Dynio. W taki oto sposób. To to musimy troszkę zmienić. Nie, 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 nie tak, nie tak, dynio. O, tak będzie i fajnie. Tu jest jakaś dziura, a coś sobie imitowało dziurę. O, elegancko, fajnie to wygląda. Damy dwie takie z przodu. I tutaj przy drzwiach coś trzeba zrobić, bo jest strasznie smutno. Więcej dyni. Dynie i pająki może takie, które będą chodzić. Tak się prezentuje przód domku. Teraz lecimy robić środek. Dynie to jest najlepsze, co można postawić, żeby było bardziej halloweenowo. Tutaj trzeba coś przy wejściu zrobić. Teraz trzeba dodać szkielety. Może tutaj jednego, jak sobie będzie chodził. Ten by sobie siedział, ziomeczek tutaj. Dodamy jakieś świeczki obok niego.
Przygotujemy stół na Halloween. Weźmy to. Świecznik taki. Damy może te światełka, bo tu mamy te światła, ale nie mogę zmienić im koloru. Troszkę dużo tych światełek, ale im więcej, tym lepiej. Co tu jeszcze jest takiego strasznego na Halloween? Damy sobie tego ziomeczka na kanapie. Będą sobie siedzieć. Ten może będzie leżał tutaj. O! <laughs> Tutaj w rogu może będzie trumna. Może zgasimy światło. Już fajnie to nawet wygląda. Więcej światełek i już będzie super jak na halloweenową imprezę. No więcej lampionów by się przydało, bo tu w kuchni jest strasznie ciemno. Tak się prezentuje dom w środku. Tu mamy salon. Jeden ziomeczek sobie leży na kanapie, drugi siedzi, dynie leżą. Tutaj jest gotowy stół na imprezę halloweenową. Tu jest pizza, burgerki, ciasto. Tutaj mamy kuchnię. Moim zdaniem fajnie nawet to wyszło. Może troszkę ze światełkami przesadziłam, <laughs> bo tu są same światełka, a zobaczmy, jak będzie to w nocy wyglądało. I zgasimy światło na górze. Gdzie tu jest? O! Jest dużo światełek, czyli tak jak lubię. I skończyliśmy ozdabiać nasz domek na Halloween. Jeżeli podoba Wam się odcinek, pamiętajcie o zostawieniu suba i lajka. I jak widzicie, tak wygląda cały nasz domek przygotowany na Halloween. Dawajcie znać w komentarzu, czy Wam się podoba.